Toca Marysia. Zapraszam Was do oglądania. Testujemy dodatek szkoła ta nowa. Więc jakby co, sorry, że tyle jest tutaj psów, bo będę nagrywała odcinek. Robimy domek dla piesków, więc zapraszam do oglądania. Bye! Dokładnie. To, co teraz ludzie się mega, jak to jest, no mega bieźliwo, to weszło za darmo, a ja jako osoba, co ma mody, no to no, no nie mam nic do tego. Ale jako osoba, co bym kupiła, by mi bardzo było źle i by mi, mi nie było fajnie, żeby ten, żeby ten, żeby ten dodatek był za darmo, jak kupiłam go, bo on chyba z dwadzieścia złotych kosztował. Więc wchodzimy w szkołę. I zapraszam do oglądania i do obserwowania i lajkujcie. Co też tutaj? Dobra. Pierw wchodzimy. Może byłam w tej szkole, nie pamiętam, no byłam, ale nie, nie odkrywałam sekretów, tylko byłam na dole. Więc sobie tak, na początku sobie weźmy szafki. Widzę, że są przeróżne szafeczki. Fajnie, bo można sobie usunąć i zrobić własną. Chyba gdzieś jest. Tutaj jest ten, jak typowy amerykański lunch, można... Dobra. O, tutaj są następne szafki, tu chyba są napisane, więc można sobie zrobić własną albo któryś tu wziąć. Tutaj jest widać, można sobie wody się napić, to też fajne. O, tu jest y, sala artystyczna. Można sobie na przykład udać, że się maluje na początku, tak, tak, tak i wychodzi. Później z gliny też można coś poformować. Krampeta i jak zbiera się krampety, to od razu już można. Ten dodatek jest dostępny dla wszystkich, więc to fajnie. Bo ja jako osoba, co jeszcze modów nie miałam, bardzo się cieszyłam z tego powodu, bo mogłam się bawić fajnie i grać, więc dobra. Chodźmy na drugie piętro. A i napiszcie w komentarzu, co sądzicie o tym nowym dodatku Katie. Ja sądzę, że bardzo fajnym, bo można, jak się to lubi... O, no byłam. Jak się to lubi, to można się pobawić w to. Więc dla mnie mega plusik. Moja siostra jest mega fanką i dla mnie to fajnie. Dobra. Tutaj widzę, że jest łazienka damska. Toaleta jak normalnie w szkole, ale tutaj już są yy, no takie, no nie wiem, czy mogę powiedzieć, no ale no nie będę mówiła. To się używają po prostu starsze dziewczyny. No ja no to to. Tutaj pewnie są mazaki, ale ludzie używają to jako papierosy.
Boże, tutaj mamy papier. Można, ale ładna ta łazienka, bo... Z... Oj. Bo jest szkoła też taka, ale mega niefajna moim zdaniem. Ale to też, o, tutaj jest y, ten pewnie y, no boisko teatralne, na imprezy i pewnie na bale też ośmioklasistów i w ogóle. Albo licealistów. O, i to jest fajne, bo to jest y, taki do K-pop, no żeby cheerleaderować, moim zdaniem mega fajne to jest. To jest w tym, w tym piłki nożnej chyba, bo tam też nie byłam. Ja ogółem testuję tylko dodatki, w których nie byłam, bo ja nie byłam we wszystkich, bo to zostawiałam sobie. Dobra. Dobra, to fajne też pięterko. Tutaj też jest napój, żeby sobie nalać. U góry, co słyszałam, jest pokój dyrektorki. I chyba jedna sala jeszcze, ale no nie wiem. Dobra, weźmy sobie z tej strony. O, no mówiłam. Ale nie ma tu sali, tylko jadalnia. E, bardzo fajna, moim zdaniem. O, tutaj no, no, siedzi pani i można sobie wziąć, właśnie jak mówię, udawać, że się bawić. Tylko nie sądzę, że to jest taka zabawa, bo moim zdaniem trochę lepsze, żeby się bawić tak serio, na żywo, no ale to jak kto woli. Dobra. Fajnie, tutaj jest chyba taki kącik, żeby sobie usiąść. O, tutaj jest ulubiony pokój pani woźnej. I tu jest chyba, moim zdaniem, chyba pokój nauczycielski albo jakiś gabinet, że można sobie coś. A tutaj jest pokój dyrektorki. Mega ładnie to wygląda, ale szkoda, że tak w realu nie ma, bo no jest bardziej tak niefajnie. Ale fajnie, bo tutaj można sobie na kanapę z Glenem pogadać. Pewnie to jest jakaś szkoła taka specjalna, bo jak widzę po tym. No ale moim zdaniem bardzo fajne. Tutaj był piesek i jakiś, ale ja tego pieska zebrałam, więc no. Dobra, więc ogółem cały dodatek już zobaczyliśmy i moim zdaniem ten dodatek powinien być na, mega mi się podoba, na dziesiątkę, dlatego że jest duży, jest za darmo, ale to jest ten minus, e, albo dziewiątka, bo jest jeden minus, że dodali go w Toca Boca, ogółem dodali dużo, a no moja kuzynka co kupiwała te dodatki, no to ona jej powinien teraz pieniądze zwrócić, więc no. Moim zdaniem dodatek bardzo fajny, jak mówię, e, dla osób, co no nie wydają pieniądze w grę. Więc jak chcecie, to możecie napisać, to ja też mogę zrobić ten mm, tutorial na mody. Dobra, weźmy sobie, poszukajmy tę szkołę. E, to jest chyba ulica... O, ulica, o nie, to nie ta. Zosia, na jakiej ty ulicy?
O, w tym właśnie jest ten test cheerleaderskie chyba. Ale dużo nie testowałam. Już mam pomysł na następny. Mm.
A już A P
Gdzie jest to? Tu jest grób, góry TikTok. Nie ma. Nie ma. Bo jest teraz za darmo. Zapomniałam. Dobra, no to wstawiam, że dwadzieścia złotych. I bardzo mega, mega mi się podoba. Więc dziewiątka, ale minus, bo podawa, podadowali teraz większość tych za darmo. Ten, te szejki chyba. Tą szkołę. Coś jeszcze. Y, tutaj
Bierz
y, ta restauracja Kraboburger. To, więc moim...
Gdzie można zrobić
I tam oto. Więc moim zdaniem to mega wielki minus. Więc dziękuję wam za obejrzenie i polecam ten... Już nie polecam, bo on jest nowy i za darmo, ale polecam się sobie w, w niego zobaczyć. Pa! I zaraz wrzucę następny test, testowany dodatek.